Dlaczego Ojcu Pio po śmierci zniknęły stygmaty? Czy nie lepiej było, żeby mu zostały? To było jeszcze większe świadectwo, nieprawdaż? To jest bardzo ciekawe, że tak powiem, umowa, czy też zapowiedź, jaką Pan Jezus dał Ojcu Pio. Jak Pan Jezus coś nam daje, to daje bardzo konkretnie, dotrzyma słowa też. Na pewno, bo jest Bogiem. Jak Pan Bóg coś mówi, mówi prawdę. Pan Bóg nie może kłamać. Tak samo było z Ojcem Pio. I są świadectwa na ten temat, które pokazują, że Ojciec Pio o tym wiedział, że mu znikną te stygmaty. Dlaczego to jest ważne? To żebyśmy o tym pamiętali, bo czasem są ludzie niewierzący, sceptycy, albo też przyjaciele sceptyków i niewierzących, ludzie małej wiary, którzy patrzą, zniknęły mu stygmaty, więc pewnie co? Nosił rękawiczki, zakrywał, wstydził się, żeby tego. Tak to było. Bzdura. Zaraz zobaczymy sobie. Oglądaj. Wczoraj mówiliśmy sobie właśnie o tym, jaka to była misja Ojca Pio. Piękne zdanie powiedziała ta Kleonika Mocardi. Mocardi? Czy tak się czyta? Tak. Morcaldi. O, tak powinienem powiedzieć. Że właśnie stygmaty Ojca Pio świadczyło o męce Pana Jezusa. To był wczorajszy odcinek. Tam będzie link w opisie też do tego odcinku. I to jest ciekawe, widzisz, jak to jest połączone ze sobą właśnie, że w czasach, kiedy jest ciężko wierzyć, ciężko jest uwierzyć, ludzie dają, widzisz, Pan Bóg daje świadectwa często. Daje często łaski. To jest dla nas bardzo ważne, bo my czasem tak popadamy na duchu. Ktoś ostatnio tak pisał, że ojeju, ciężko mi wierzyć, nie widzę, tyle jest ataków na Kościół, tyle jest tego, ciężko mi jest wierzyć. Wiesz, to samo było w czasach Ojca Pio, nie było łatwo. Też było ciężko. I żyjemy w czasach najlepszych dla naszego zbawienia de facto. Tak jest, bo Pan Bóg powołał nas w tym momencie do życia. Powołuje nas w tym momencie do świętości. Trzeba o tym pamiętać właśnie też. Trzeba o tym pamiętać, modlić się, umacniać wiarę, po to jest ten kanał właśnie, by umacniali tą wiarę. No i widzisz, ona mówi tak dalej. Każdego roku rany stawały się coraz większe. One w pewnym momencie zniknęły, te rany właśnie. Że po śmierci widzimy, nie ma tych ran. A dłonie były pokryte strupami skrzepniętej krwi aż do podstawy palców. Czyli to było cały ten był pokryte. Widzisz, to było straszne cierpienie dla niego. On to widział po prostu. Całowałem palce Ojca Pio przez 10 lat, kiedy nie nosił jeszcze rękawiczek. Bo on przez pewien czas zakrywał te rany tak, ten, właśnie widzisz, o, takim płaszczem, czy taką kawałkiem tego właśnie swego habitu. Zanim w 59 roku został zbudowany nowy kościół, ojciec Pio odprawiał mszę świętą w małym kościele.
Zwykle zajmowała miejsce bardzo blisko ołtarza. Po mszy świętej ojciec Pio przesuwał rękę wzdłuż balustrady, przy której udzielano komunii świętej i pozwalał mi ucałować swoje palce. Strupy na jego rękach były bardzo twarde, ostre i kłujące. Każdy mógł widzieć te rany na zewnętrznej i wewnętrznej stronie dłoni, kiedy ojciec Pio odprawiał mszę świętą. Ja, widzisz, to kapłan dawał znaki. Kapłan, widzisz, to jest piękne. Widzisz, to było świadectwo całej też mszy świętej, że podczas mszy świętej Bóg umiera za nas. Bóg jest składany w ofierze Bogu. Pan Jezus ponownie przychodzi na ołtarz. Jest składany, to jest piękne. To jest bardzo ważne. Zaraz dojdziemy do tego, co dzisiaj mieliśmy powiedzieć sobie. Pewnego dnia jakaś kobieta w tłumie na jego widok zawołała: Ojcze Pio, Ojcze Pio, proszę, uzdrów mnie! Uzdrów mnie, jestem chora! Jeździłam do wielu szpitali, lecz wydaje się, że nikt nie może mi pomóc. Ludzie do niej mówili: uspokój się, bądź cicho. Sytuacja jak z Ewangelii, gdy Jezus mijał niewidomego, a ludzie nakazywali mu, aby się uciszył. Ojciec Pio zwrócił się do kobiety: czego chcesz? Odpowiedziała: jestem chora, jestem biedną matką, mam dzieci. Straszna sprawa. On odpowiedział: moja córko, ja też jestem chory, urodziłem się chory, żyję chory. Następnie zwrócił się do zakonnika, który mu towarzyszył i dodał, ale umrę zdrowy. A? Widzisz, to ciekawe, zapewne ojciec Pio wiedział, że ten stygmaty mu znikną. Inne tego świadectwo jest przykład tego, widzisz, on odpowiada bardzo naturalnie, odpowiedział zakonnik, ale umrę zdrowy. Nawiązał do stygmatu, nawiązał do swoich chorób, jakie miał. Co się dzieje? W innych, czy nie pamiętam, czy w listach, czy też Pan Jezus powiedział, że na 50 lat otrzyma te stygmaty. Po 50 latach umrze. On wiedział, znał datę swojej śmierci, ojciec Pio. Dla niektórych swoich dzieci duchowych przynajmniej mówił, dla takiej markizy, już teraz Giovanni. On mówił, żeby przyjechała, że została w San Giovanni Rotondo, żeby przyjechała i nie odjeżdżała. Bo zaraz coś się wydarzy ważnego. On wiedział o tym. To jest niezwykłe. Widzisz, to my sobie tak myślimy, to jest takie działanie Boże w Ojcu Pio. Takie działanie Boże w nim było. To jest nieporównywalne po prostu. To jest niebywałe, jak Pan Bóg może przemieniać człowieka, jak może przez łaskę człowieka nawracać, jak może zmieniać go. My to widzimy teraz, Ojciec Pio takie rzeczy wiedział. Dzięki Bogu oczywiście. I widzisz, to było ciekawe. W bardzo spokojny sposób powiedział, ale będę zdrowy. On wiedział o tym, że mu znikną te stygmaty. Czasem ludzie mówią, a nie, zniknę, nie miał tych stygmatów, bo sobie kwasem tak robił. Aha, tak. Takie rzeczy to w Disneylandzie sobie można mówić. <laughs> On miał naprawdę, miał te stygmaty. Cierpiał tymi stygmatami. Prawdopodobnie odnosiło się do zniknięcia stygmatów w czasie jego śmierci. To, co powiedział, że będzie zdrowy. Gdy umierał, nie miał już ran. Zmarł na zawał serca z powodu astmy. Już podczas ostatniej mszy świętej w dzień poprzedzający jego śmierć widzieliśmy ręce ojca Pio uzdrowione z ran.
Widzisz, widziano już ręce uzdrowione z ran. One znikają. To był cud. To był też cud, że one w ogóle istniały w ciele Ojca Pio, te stygmaty. Rany, które się ponawiały, odnawiały krwawienie i jeszcze pachniały. I co więcej, nigdy nie doszło tam do żadnego zakażenia. To jest niezwykłe, widzisz? To jest piękne. Rękawy albo opadały i widać było, że jego dłonie były bardzo gładkie, jak u dziecka. Białe i błyszczące jak marmur, przed śmiercią. Ciekawe. To jest jeszcze większy cud, widzicie, on miał ranę, przez którą można było czytać kartkę. A później znikały. To jest jeszcze większy. Nie było blizny też żadnej. Jak u dziecka, białe i błyszczące jak marmur. To jest ciekawe, te cierpienie też można powiedzieć taki symbol, jak oczyszcza duszę. Staje się biała. Staje się czysta. Oczywiście mądre cierpienie, ofiarowane Bogu. Człowiek mówi, akceptuję to cierpienie, znoszę dla Boga, dla Ciebie Boże. Wiem, że będę cierpiał, a daj mi siłę, żebym to znosił. Widzisz? Piękne, czyste, całe i nienaruszone. Takie były dłonie Ojca Pio przed śmiercią. Pan Bóg tak samo, jak zranił go w jednej chwili, tak samo go wyleczył. To wywarło na nas wielkie wrażenie. Widzisz, to było dla nich wielkie wrażenie dla ludzi też. Oni przynajmniej nie wiedzieli wszyscy, że on umrze zaraz. A widzą, nagle dłonie zmieniają się, są czyste, są piękne. I to u człowieka no bardzo w podeszłym wieku. To jest niemożliwe, to są cuda właśnie. Widzisz, to są cuda łaski. To jest piękne, a Pan Bóg może nas przemieniać. Pan Bóg może... I po co to Pan Bóg dało te stygmaty Ojcu Pio? Żeby świadczyć o męce. Bo świat dzisiaj coraz mniej wierzy. I nie chce wierzyć w mękę Chrystusa, w Jego zbawczą mękę. Po to to jest, abyś umocnił wiarę, abyś nie stracił wiary też. Ojciec Pio przychodzi do ciebie w tym filmiku, ci mówi przez ten filmik właśnie. Żebyś umacnił wiarę, żebyś nie stracił jej. Bo ciężko jest wierzyć w tych czasach, bardzo ciężko, trudno. To jest prawda. Ale Pan Bóg daje nam łaski, daje nam święte, daje nam przykłady życia, które pokazują, warto wierzyć, warto ufać. Są wielkie przykłady właśnie, no, ludzi w Starym Testamencie i w Nowym tak samo wierności. Wierności w trudnych czasach. W trudnych czasach, kiedy nikt nie wierzy. Pan Bóg daje nam Ojca Pio, żebyśmy uwierzyli, żebyśmy nie upadli na wierze, żebyśmy nie stracili zaufania. Zaufanie jest jedną z najpiękniejszych cnót, można powiedzieć. Zaufanie. Trzeba będzie o tym jeszcze powiedzieć na kanale. Zerknij sobie do opisu, tam są inne piękne playlisty z tego kanału. To jest bardzo ważny link do zostania podopiecznym Ojca Pio. To grupa, która wspiera ten kanał, link jest w opisie, która pomaga innym poznać Ojca Pio. Oni partycypują w tym dziele aktywnie. Czasem myślimy, ludzie, no co ja mam zrobić, nie wiem, z moim pieniążkiem, jak mam wspierać dobro, co robić? Pomóż. Pomóż, żeby inni poznali Ojca Pio. Link jest w opisie, jak to zrobić. Są piękne rzeczy, że chciałbym, żeby cała Polska poznała Ojca Pio. To jest możliwe do zrobienia. Musimy żyć wielkimi marzeniami, wielkimi pragnieniami takimi. Oczywiście na chwałę Bożą. Salve Maria.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria.
Oggi e sempre.
E